Dzień dobry Państwu, nazywam się Filip Lamański, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym naszym wywiadzie, a dziś moim i Państwa gościem jest pani profesor Bożena Ryszawska z Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu. Dzień dobry pani profesor.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Pani profesor, czy zielona transformacja, bo dużo się o nim, o niej mówi ostatnimi laty i pewnie będzie mówić się jeszcze więcej, to jest efekt działania polityków, mediów, konsumentów, czy też może jest to trochę trend w szerszym znaczeniu i on jest nie do końca, za, nie jest tak zależny, jak nam się wydaje, od osób decyzyjnych?
Mhm. Tak, ja osobiście uważam i zajmuję się tym wiele lat, że zielona transformacja jest megatrendem, że to jest megatrendy w swojej istocie, w definicji swojej mają ten element, który mówi, że megatrendy są nie do zatrzymania. To są trendy, które się toczą i nie podlegają jakby spowolnieniu czy zatrzymaniu ze względu na decyzje polityczne, czy decyzje przedsiębiorstw, czy decyzje konsumentów. I zielona transformacja jest takim megatrendem od wielu lat, jednym z bardzo istotnych i ja bym chciała nadać ten charakter tej transformacji właśnie jako megatrendu, ponieważ my często jakby jesteśmy tak podekscytowani tym, że ktoś spowolni tą transformację, albo ktoś ją tam zatrzyma, albo że jakieś zagrożenia tutaj są do tej, dla tej transformacji, a ona jednak moim zdaniem toczy się bez przerwy, na stałe i jakby tu wpływu na to nie mamy. Dlatego z punktu widzenia politycznego i gospodarczego dobrze by było tą prawdę <laughs> przyjąć i wtedy inaczej, inaczej się możemy jakby odnieść do tego. I wie pan, to jest, to jest ciekawe, bo, bo przedsiębiorcy i często duże korporacje czy właśnie władze polityczne myślą, że, że działanie tego megatrendu czy te, takiej właśnie transformacji można przeczekać, nie? Że poczekamy albo poczekamy do momentu, kiedy ktoś nas nie dociśnie albo nie zmusi i nie podejmujemy działań. A dzisiaj właśnie w takiej transformacji zielonej pojawiają się szanse, pojawiają się możliwości obniżania kosztów, a nie tylko, a nie tylko konieczność inwestowania, nie? Bo, bo my się zawsze baliśmy, że w zieloną transformację trzeba inwestować i to jakby no, zmniejsza konkurencyjność przedsiębiorstw. W każdym razie jest to megatrend i dobrze by było go zrozumieć, dobrze byłoby się mu przyjrzeć, spojrzeć, czego on dotyczy, no i oczywiście umieścić go właściwie wobec innych megatrendów, bo mamy tych megatrendów więcej. I oczywiście dzisiaj jesteśmy w, w tym megatrendzie jakby zmian klimatu, jesteśmy wobec wojny, jesteśmy w tym megatrendzie, który no, pokazywała pandemia, jakby, nie, czyli możliwości trwałych, globalnych jakichś zagrożeń epidemicznych. Jesteśmy w dużym megatrendzie, którym jest, są nierówności w tej chwili dochodowe i społeczne. I to są wszystko megatrendy, które kształtują jakby takie otoczenie nasze i zielona transformacja jest jeden z nich. O megatrendem jest również rewolucja czy transformacja cyfrowa, nie? To ten proces, w którym jesteśmy. I nikt nie mówi, że że transformacja cyfrowa się zatrzymuje, bo jest wojna na przykład, nie? Albo zatrzymuje się, bo na przykład mamy kryzys inflacyjny, nie? Po prostu ta transformacja się toczy, ale jeżeli chodzi o zieloną transformację, to my często mamy takie poczucie, że właśnie ona się zatrzymuje, staje się mniej ważna, albo że może odchodzimy od niej.
To skoro mamy tutaj, na pewno naszym odbiorcom, słuchaczom nachodzi kolejne pytanie i mi też ono naszło, więc muszę je zadać. To znaczy, skoro to jest megatrend, którego nie do końca, którego nie da się zatrzymać i, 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 i idzie, idzie naprzód, to mm, pytanie się nasuwa takie, w takim razie po co Unia Europejska narzuca y, ideę Zielonego Ładu, Fit for fifty-five i tak dalej, bo te pytania na pewno się też pojawią. Skoro ma, mówimy o megatrendzie, to czy aż tak rygorystyczne działania są konieczne ze strony e, legislatorów?
Ja myślę, że na, na, na pojawianie się tego megatrendu ma wpływ również polityka takich podmiotów jak Unia Europejska, czyli Unia Europejska tą politykę zrównoważonego rozwoju czy niskoemisyjnej gospodarki prowadzi już od wielu lat. My, my w Polsce inwestujemy pieniądze z funduszy europejskich już dwadzieścia lat, a przynajmniej przez ostatnie dziesięć lat inwestujemy w niskoemisyjną i zasobooszczędną gospodarkę. I takie inwestowanie, i takie przeznaczanie funduszy, i takie ustalanie priorytetów w Unii Europejskiej na pewno ma wpływ na wzmacnianie się tego megatrendu. Ale równolegle y, zmiany klimatu toczą się też na mocy y, działań y, y, przemysłu, działań gospodarczych, na mocy działania modelu gospodarczego opartego na wzroście i konsumpcji zasobów. I my możemy powiedzieć, kto zarządza tymi zmianami klimatu, kto powoduje, że one się pojawiają. One się pojawiają jako efekt zewnętrzny działań klasycznie gospodarczych, w których nie mieliśmy zamiaru zmieniać klimatu, ale to się stało po drodze i żeby zapewnić dobrobyt i wzrost gospodarczy i, i prosperity konsumentów, y, szliśmy w tym rozwoju gospodarczym coraz dalej i w efekcie mamy jako efekt uboczny te zmiany klimatu. Także ja myślę, że, że z, z, z zazielenianiem jest podobnie. Ten trend się powoli toczył, ale on się toczył w wyniku też innych trendów, na przykład zagrożeń, które się tworzyły dla, dla ludzi, obywateli, konsumentów, również z powodu tego, że indywidualnie konsumenci podejmowali swoje decyzje życiowe, pokazując, że rośnie popyt, a w gospodarce rynkowej jest popyt, podaż, więc jeżeli popyt i zainteresowanie konsumentów rośnie, no to się pojawia podaż, więc podaż na przykład produktów, czy to żywnościowych, naturalnych, czy ekologicznych, czy rozwój rolnictwa ekologicznego, czy rozwój może usług różnego typu i dóbr, które są też zielone. I jakby Ten trend, który się pojawił częściowo w przedsiębiorstwach, częściowo wśród konsumentów, w pewnym sensie został trochę przez Unię Europejską jakby zidentyfikowany. I właściwie na tym polega robienie polityki i strategii, że identyfikujemy trendy, które się pojawiają, albo trendy, które stają się jakąś nową szansą. I ten zielony, ten zielony rozwój, zielona gospodarka, zielona, zazielenianie okazało się bardzo ważnym trendem po kryzysie finansowym dwa tysiące ósmym. Ja sama dla siebie odkryłam to jako zdumienie, że, że po kryzysie dwa tysiące ósmym dziewiątym, po upadku Lehman Brothers, po takim no, dramatycznym, jak to Stiglitz mówi, near death experience dla, dla gospodarki świata, raptem pojawiły się równolegle, niespodziewanie, ze wszystkich stron koncepcje wychodzenia z kryzysu i odbudowy gospodarki, odbudowy przedsiębiorstw, właśnie oparte na Zielonym Ładzie, na zielonym, na zielonej gospodarce, na zielonym porządku. I, i jednocześnie się pojawiło Rio, szczyt Rio, szczyt Ziemi w Rio w dwa tysiące dwunastym pod hasłem Transition to Green Economy. Potem się pojawiła strategia Unii Europejskiej właśnie w kierunku zazieleniania zrównoważonego rozwoju. Potem się pojawiły raporty O E C D, raporty innych międzynarodowych organizacji i wszystkie widziały szansę, że zielona transformacja jest jakby szansą wychodzenia z kryzysu i szansą na zbudowanie pewnego modelu gospodarki, który nie będzie generował takiej dużej ilości kryzysów. No i myślę, że to tak się stało trochę, nie, nie, nie poprzez narzucanie akurat przez Unię Europejską.
Tu z kolei mi się narzuca kolejne pytanie, ponieważ nasuwa, ponieważ no tak jak pani powiedziała, wiele jest korzyści z transformacji, z zielonej transformacji. Natomiast też są głosy, bo tutaj przygotowując się trochę do, do, do naszej rozmowy, szukałem w internecie, w sieci i są takie trochę głosy sprzeciwu mówiące o tym, że do końca to nie jest uderzone w te rygorystyczne, dla niektórych rygorystyczne, dla niektórych nierygorystyczne regulacje, nie do końca uderzają w tych, co powinni. I do czego zmierzam? Ponieważ tutaj były głosy o, mówiące o tym, że uderza to w małe podmioty, w pojedynczych konsumentów, między innymi, że będą musieli zmienić samochody na elektryczne, które obecnie według nich są bardzo drogie, bo są, ale no w przyszłości mogą być tańsze. Natomiast do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że udało mi się dotrzeć do wyliczeń i tak i trafiłem na wyliczenia mm, przedstawicieli Transport and Environment. Wskazują one, że największy operator statków wycieczkowych, czyli nie kontenerowych, czyli wycieczkowych, czyli tych statków, którymi ludzie pływają głównie dla przyjemności, Carnival Corporation wyemitował dookoła Europy, czyli samymi rejsami dookoła Europy, dziesięć razy więcej tlenków siarki niż dwieście sześćdziesiąt milionów pojazdów jeżdżących po Europie. To są dane za dwa tysiące siedemnasty rok. Z kolei drugi pod tym względem operator Royal Caribbean miał cztery razy większą emisję dwutlenk-, tlenków siarki niż samochody w Unii Europejskiej. I ludzie, czytając te, te dane, mogą trochę się denerwować, ponieważ głównie te regulacje uderzają w tych najmniejszych, natomiast ludzie, którzy pływają sobie, bądź powiedzmy to wprost, to są fanaberie, pływanie sobie statkami wycieczkowymi, tak naprawdę generują dużo większe zanieczyszczenia, tutaj mówimy o tlenkach siarki. I pytanie, czy to trochę nie powinno iść w innym kierunku, nie powinniśmy najpierw zacząć od tych największych pojedynczych podmiotów, a dopiero potem schodzić w dół, bo ja trochę odnoszę wrażenie, że to idzie od dołu, a nie od góry.
Ja też czytałam ten tekst o, o właśnie tego typu zanieczyszczeniach i dziesiątki tego typu przykładów można znaleźć. Tylko my musimy zobaczyć, że zawsze jak jest zmiana, taka duża zmiana i właściwie nawet rewolucyjna zmiana, zawsze są jakieś koszty i zawsze są też w cudzysłowie ofiary takiej zmiany. I wydaje mi się, że tych negatywnych, równolegle się toczących zjawisk jest dużo. Oczywiście one, one są podstawą do tego, żeby coś tam obśmiać, żeby powiedzieć, że transformacja transportu nie ma sensu, no bo statki wycieczkowe emitują więcej. Oczywiście i również jest bardzo niebezpieczny trend takiego wymuszania transformacji, takiego rzeczywiście wymuszania regulacjami. No w tej chwili właśnie aktualnie się toczy w Polsce debata na temat tego, że to Unia nas zmusi do tego, żeby jeść mniej mięsa, właśnie porzucić samochody, no diesla to już na pewno, a, a inne samochody spalinowe, no i że to w ogóle będzie nam zaglądać do domu i, i sprawdzać, czy żyjemy ekologicznie. Oczywiście, że, że, że to są, znaczy tego typu zmiany tworzą grono takich entuzjastów, wyznawców zmiany i po prostu, którzy próbują jakby narzucać czy regulować wszystko, ale z drugiej strony to jest jakby, gdyby trochę odejść tylko od tych skrajnych obrazów i zobaczyć, co się dzieje w mainstreamie, to zobaczyć, że bez, bez udziału rządu, bez udziału firm marketingowych i bez udziału jakichkolwiek finansów powstał w Polsce wielki rynek ekologicznej, wegetariańskiej i wegańskiej żywności, wart miliardy. I jeszcze kilka lat temu, jakbym ja się, no jakby ktoś mnie zapytał te pięć lat temu, czy ten rynek powstanie i kto działa na rzecz powstania tego rynku, to ja bym nie znalazła nikogo z ważnych podmiotów gospodarczych, który działa na ten, na ten, na rzecz tego rynku. On powstał dzięki oddolnej presji właśnie i nowych pokoleń, i, i obywateli, i konsumentów. I, i teraz tak, jak przyglądamy się przedsiębiorstwom, to oczywiście te skrajne przypadki są dramatyczne i musimy się zastanowić, jak rozwiązywać te problemy, ale w tej chwili od kilku lat mamy problem z dostępem do energii, rosną koszty energii i wiele przedsiębiorstw, co w ogóle nie było do tej pory przedmiotem zainteresowania przedsiębiorstw, zastanawia się, zastanawia się nad własnymi dostawami energii i to energii odnawialnej, bo to jest najwygodniejsze. Ale co jest ciekawego, w ekonomii w ogóle na ten temat myśmy się zastanawiali, jak obniżać koszty w przedsiębiorstwach, ale nie zastanawialiśmy się, jak przedsiębiorstwo ma produkować własną energię. W tej chwili powstają firmy, przedsiębiorstwa, klastry, Ja sama byłam recenzentem doktoratów, które dotyczyły tego, że każde przedsiębiorstwo, większe czy mniejsze, zwłaszcza w obszarze budownictwa czy w obszarze na przykład handlu, planują własne instalacje fotowoltaiczne, wiatraki, biogazownie i tak dalej, bo pojawiło się statystyczne zagrożenie dostaw energii w Polsce, czyli nie tylko kosztów energii, ale i dostaw. Czyli mamy dwa czynniki ryzyka dla przedsiębiorstw, które sprawiają, że może nie być energii, ona może być droga. I dlatego ja chcę pokazać tymi przykładami tylko to, że i konsumenci osobno, i biznes osobno, ale jednocześnie też samorządy i rząd przymuszone troszkę funduszami unijnymi, bo my żyjemy dzięki tym funduszom i dostajemy te fundusze, a te fundusze są już skonstruowane jako fundusze z tym komponentem zielonym, czy środowiskowym, czy oszczędzającym zasoby i energię. My chcemy budować drogi, chcemy unowocześniać swoje samorządy i po prostu bierzemy te pieniądze z dobrodziejstwa inwentarza. One są zielone, niskoemisyjne, zasobooszczędne i my, używając tych pieniędzy, a nie chcemy z nich zrezygnować, bo, bo są bardzo rozwojowe dla samorządów, inwestujemy je i faktycznie realizujemy te priorytety Unii. Czyli chcę powiedzieć, że są różne powody i różne zdolności do odczytywania zagrożeń. Przedsiębiorstwa odczytają swoje zagrożenia, y, samorządy korzystają z okazji, a, a konsumenci też y, z racji pojawienia się kolejnych pokoleń, na przykład tak jak pokolenia Z, tego najnowszego, które teraz wchodzi, jest, to są nasi studenci, to są młodzi pracownicy, oni mają swoje priorytety i wchodzą z tymi priorytetami do przedsiębiorstw, do, do, na rynek i dla nich się generuje problem, produkty. Także ja bym raczej obserwowała zaskakujące też dla mnie pozytywne trendy i taką kulę śniegową, która się tworzy na rzecz tego zazieleniania, pomijając takie właśnie teorie spiskowe, które właśnie pokazują, że ktoś będzie poszkodowany, albo że to wszystko jest zielone, to jest greenwashing, czyli malowanie na zielono, nie? Część jest takiego pozornego malowania na zielono, ale część rzeczy się dzieje rzeczywiście. Ja w ogóle też zgadzam się z panem, że trzeba być bardzo ostrożnym, bo ja mówię w tej chwili o zazielenianiu i trochę mówię o zazielenianiu w takim sensie, no to się dzieje w gospodarce rynkowej i w gospodarce takiej neoliberalnej i to dalej nie rozwiązuje problemów nierówności, dalej w pełni nie rozwiązuje problemu klimatu, dalej nie rozwiązuje w ogóle problemu konsumpcji na świecie, bo my mówimy, że trzeba ograniczać konsumpcję, bo, bo trzeba chronić, chronić klimat, a nie patrzymy na to, że ogromne rzesze, miliardy ludzi na świecie nawet nie miało okazji jeszcze uczestniczyć w takiej konsumpcji, w jakiej my uczestniczymy. Także to jest bardzo złożony proces i ja uważam osobiście, moim zdaniem, że Ta zielona transformacja wymaga też zmiany modelu gospodarczego, wzięcia pod uwagę różnych grup społecznych, nie tylko popytu, podaży między konsumentem a producentem, którzy konkurują na rynku, tylko spojrzenia na to szerzej, być może zaproponowania nowego modelu gospodarczego. W tej chwili się pojawiają takie teorie ekonomiczne, które proponują już nowele, no, nowe modele, jak tam ekonomia obwarzanka czy koncepcja dewzrostu, która przynajmniej kwestionuje model rynkowy. I my, ekonomiści, stoimy przed tym wyzwaniem i dlatego może się tak wydawać, że to zazielenianie teraz w ramach tej gospodarki, którą mamy w Unii Europejskiej, w Polsce, to jest takie trochę no, malowanie na zielono, no ale ten proces się toczy i trzeba spróbować zobaczyć jego dobre strony.
Czyli po, tak trochę, troszeczkę podsumowując, co nas czeka? Czeka nas z tego, co, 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 co wiemy, czeka nas na pewno masowa inwestycja w zieloną energetykę, również w energetykę atomową. Mówię w kontekście Unii Europejskiej, w kontekście Polski Unii Europejskiej. Czeka nas elektryfikacja floty transportowej i tak, kolejna rzecz, która mi przychodzi do głowy, to jest masowa termomodernizacja budynków, o czym teraz się mówi. Gdyby Pani miała wskazać jeszcze jeden taki albo więcej trendów, które, które raczej nas czekają i które będą masowe i będą wymagać od nas pewnych zmian gospodarczych, to co by Pani wskazała?
Na pewno gospodarka obiegu zamkniętego i w ogóle problem trwałości produktów i zagospodarowania odpadów to jest bardzo ważny też obszar, on już jest odczytany. Ja w ogóle myślę, że, że jakby w społeczeństwie ci, co mają odczytywać trendy, bo to jest związane z ich zyskami i z ich dochodami, to oni już je odczytali. Znaczy nie ma wątpliwości w dużych przedsiębiorstwach tego, to nie ma, nie ma wątpliwości, że, że dzisiaj inwestowanie w zielone rozwiązania jest obniżaniem kosztów. Przedsiębiorstwa zawsze chciały obniżać koszty. Więc te trendy, o których Pan mówi, transport, zmiany w transporcie, zmiany w transporcie publicznym, które są finansowane dzisiaj przez właśnie fundusze unijne, to jest jakby sprawa oczywista. Również energia i produkcja energii, nie tylko duże, duże inwestycje energetyczne związane z krajem całym i z dużymi obszarami, ale również te małe inwestycje nie robione tylko przez konsumentów, ale też przez podmioty gospodarcze. Również no, budownictwo, to co Pan mówił, termomodernizacja, ale to jest po prostu rewolucyjne wyzwanie. Po raz pierwszy w funduszach unijnych, po raz pierwszy w strategii Unii pojawiło się budownictwo, remonty, renowacje budynków w miastach. Na dużą skalę, wielkie kilkadziesiąt miliardów euro jest przeznaczone na najbliższe lata na, na renowację budynków w miastach. Tego nie było, bo Unia Europejska miała fundusze na rozwój słabszych regionów. Nigdy miasta nie dostawały pieniędzy na różne priorytety miejskie. W tej chwili jest ogromny, pierwszy raz taki ogromny fundusz na to, żeby doprowadzić do do zeroemisyjności czy do neutralności klimatycznej stare budynki, co będzie oznaczało właściwie remonty, izolację, ale inwestycje też w odnawialną energię na, na dachach czy gdzieś tam w okolicach tych domów. I ogromne środki, budownictwo czeka rzeczywiście rewolucja i boom właśnie takiej zeroemisyjności, która będzie dotyczyła nie tylko nowych budynków, ale również starych, więc to są ogromne, ogromna przestrzeń do, do, dla przedsiębiorstw, do działań, do inwestycji. I te przedsiębiorstwa są gotowe. Na przykład nasze przedsiębiorstwa od kilku lat były gotowe na fotowoltaikę i na wiatrową energię i robiły te usługi i te produkty dla, dla Niemiec, bo w Polsce nie było dobrych przepisów prawnych na rozwój fotowoltaiki, ale przedsiębiorstwa są gotowe, żeby to robić też dla, na terenie Polski. Także co tam jeszcze? No oczywiście rolnictwo całe bardzo mocno też w tym nurcie, w tym nurcie Zielonego Ładu jest. Jeszcze my mamy transport, czysta produkcja energii, właśnie tak patrzę jeszcze, czy to no, obniżanie w ogóle emisji zanieczyszczeń, czyli cały czas środowisko i jakby ograniczenie emisji w różnym, w różnym zakresie. No, w pewnym sensie z mojego punktu widzenia to jest nauka też, czyli właściwie wszystkie badania naukowe, które my robimy, to priorytety badań naukowych są również ustawione pod zieloną transformację i, i właściwie z pięciu głównych misji Horyzontu Europa, tego najnowszego programu badawczego, trzy dotyczą neutralności klimatycznej, neutralnych klimatycznych miast i, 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 i redukcji zasobów. Także jakby chcieć tak zewidencjonować wszystkie elementy, to co się toczy wśród konsumentów, co się toczy w przedsiębiorstwach, to co się toczy w samorządach i to co się toczy w innych funduszach przeznaczonych na naukę i badania, to naprawdę siła tego oddziaływania jest po prostu ogromna. Jeszcze do tego dochodzi ustawodawstwo unijne w zakresie raportowania dla przedsiębiorstw, czyli to, to sławne raportowanie E S G, czyli Environmental Social Governance, czyli przedsiębiorstwa muszą obligatoryjnie, co kiedyś w ogóle było nie do pomyślenia. Raporty C S R-owe, czyli te Corporate Social Responsibility, były totalnie dobrowolne. Nie można było je raportować, można było, nie można było raportować, co się chciało. A w tej chwili są wytyczne dla przedsiębiorstw, co mają raportować. I tam jest po prostu lista działań i nie można robić już takiego greenwashingu i raportować cokolwiek. Trzeba raportować rzeczywiste, realne działania na rzecz środowiska. Obniżenie emisji dwutlenku węgla i w ogóle gazów cieplarnianych, określone inwestycje, redukcję zużycia zasobów, inne działania właśnie związane z redukcją no, zużycia, zapotrzebowania na energię. Także tam jest rzeczywiście dużo konkretnych działań i one są jeszcze porównywalne między przedsiębiorstwami, czyli można potem przedsiębiorstwa porównywać. Ale co się dalej jeszcze dzieje? Temu obligatoryjnemu zazielenianiu podlegają też finanse, czyli wszystko, bankowość, kredyty, wsparcie przedsiębiorstw, ale również finanse w szerokim sensie, finanse publiczne właśnie i unijne, i krajowe. I one, ja jestem też w obszarze zielonych finansów, więc spotykam się czasem z ekspertami z banków, czy ekspertami nawet z Ministerstwa Finansów i oni po prostu ustawiają Polskę jako wielkiego gracza w zakresie zielonych finansów, który w Europie Środkowo-Wschodniej odegra kluczową rolę. To są emisje obligacji zielonych, emisje, emisje różnego typu papierów i właśnie inwestycji państwowych jakby w te zielone sektory, a jednocześnie bankowość. Jak, jak ja jadę na forum ekonomiczne i spotykam dyrektorów banków na jakimś forum dotyczącym zielonych finansów, to w zeszłym roku na przykład, to, to wszyscy dyrektorzy banków mówią, że za kilka lat wszystkie finanse bankowe będą zielone. I że banki mają dzisiaj już, na przykład BOŚ Bank czy mBank czy B N P Paribas mają w kryteriach przyznawania kredytów dla przedsiębiorstw, czyli przedsiębiorstwo zgłasza się o, o pieniądze na inwestycje i nie dostanie przedsiębiorstwo tych pieniędzy, jeżeli, jeżeli samo nie realizuje, nie raportuje E S G, czyli nie raportuje tej środowiskowej i społecznej odpowiedzialności, ale również nie podejmuje konkretnych działań, czyli już banki na etapie finansowania będą blokowały te firmy, które nie będą podejmowały działań. Także jakby tak spojrzeć, to, to jest jakby <laughs> bardzo kompleksowe takie podejście mocne, aczkolwiek no, ja wiem to, co pan mówi, ja, za, ja zgadzam się z tymi niepokojami, które temu towarzyszą, bo przy każdej takiej rewolucyjnej zmianie są naprawdę i koszty, i ofiary, tak samo jak się dzieje w cyfrowej transformacji. My sobie nie wyobrażamy, żeby się cyfrowa transformacja nie toczyła. Wszyscy się cieszymy z tego, że, że różne usługi są bez wychodzenia z domu, że możemy korzystać, uczyć się dwadzieścia cztery godziny na dobę, że możemy się komunikować ze sobą i jesteśmy za cyfrową transformacją, ale ta cyfrowa transformacja przynosi wiele ubocznych ofiar jakby, nie? Sami jesteśmy ofiarami, nasze dzieci, czas spędzany, zarządzanie danymi naszymi i tak dalej, ale nikt nie mówi, że, że, to, że, że ta cyfrowa transformacja jest pozorna albo jakaś dziwna, tylko tak samo o, a o tej zielonej mówimy, nie? Czyli podkreślamy, że zielona transformacja jest jakaś dziwna, bo tam się dzieją pozorne rzeczy. A jeszcze jedną tylko rzecz powiem. Myśmy nie wiedzieli do końca, czy te zmiany, te zagrożenia klimatyczne, czy te zagrożenia dla generowane przez gospodarkę, dla życia społecznego, dla środowiska, dla nas, obywateli, czy one są jakby prawdziwe, wydumane, czy może wymyślone i dlatego oskarżano tutaj polityków, że oni nas zmuszają, czy unijnych polityków zmuszają nas do, do tej zielonej transformacji. Ale jak wybuchła pandemia i było, był lockdown między marcem dwa tysiące dwudziestego a, a tam czerwcem czy majem tak bardzo mocno, kiedy były puste ulice, zwierzęta na ulicach w dużych miastach i my siedzący w domu, to okazało się, że emisje dwutlenku węgla spadły o siedemdziesiąt procent. I, i to był taki klasyczny, laboratoryjny, spowodowany przez pandemię przy okazji dowód na skalę globalną, że emisje dwutlenku węgla są antropogenne, czyli związane z człowiekiem, jego aktywnością. Nie? W zasadzie nie byliśmy w stanie stworzyć takiego modelu, takiego doświadczenia, a właściwie zatrzymanie lotów, samolot, samolotów, transportu i nas wszystkich chodzących do pracy sprawiło, że że człowiek się unieruchomił i, i, i środowisko, i, i fauna i flora odetchnęły z ulgą i w, i w tej chwili ten argument moim zdaniem jak najbardziej potwierdza te prognozy dotyczące zmian klimatu i, no, i w tym sensie potwierdza sens tej transformacji.
Już tak na koniec, podsumowując, bo z tego, co Pani mówi, to wynika, z, z, że dla Polski, mówię teraz w kontekście Polski, najbliższe lata to będą lata potężnych inwestycji, zarówno energetycznych, nawet nie w samą infra-, energetykę odnawialną, czy też atomową, ale choćby infrastrukturę przesyłową, jak również inwestycji w termomodernizację budynków, więc to jest dosyć pozytywny akcent naszej rozmowy, ponieważ podejrzewam, że to pewnie najbliższe dziesięć piętnaście lat to będą miliardy złotych płynęły na, na tego typu rozwiązania.
Tak, zdecydowanie tak. W tej chwili, w tej chwili otrzymaliśmy fundusze unijne z budżetu unijnego na lata dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem, duże środki finansowe. To jest jakby równoległa, osobna pula poza K P O, tym Krajowym Planem Odbudowy. Czyli my w tych latach mamy dwa źródła pieniędzy, właśnie ten budżetowy i te z K P O. I, i te budżetowe właśnie, które już dostaliśmy, tam jest jeden z priorytetów, wiele jest priorytetów, prawie ponad połowa tych funduszy jest z tym komponentem zielonym, z kryteriami środowiskowymi i tak dalej, ale mamy taki komponent jak zazielenianie przedsiębiorstw i to jest duży fundusz, tam jest chyba siedem miliardów dla przedsiębiorstw i to różnych, też małych i średnich, na, na różnego typu zielone inwestycje. Także na, na, przeróżne w, w kontekście współpracy też z nauką, z, z, w zakresie badań i rozwoju, innowacji, ale wydaje się, że tych środków na inwestycje w różnym sensie i dla przedsiębiorstw, i dla samorządów jest bardzo dużo i ta zmiana się toczy i w zasadzie my no, dostaniemy na to, na to środki. Oczywiście musimy starać się, żeby tych, tych negatywnych efektów zewnętrznych było jak najmniej, ale, ale wydaje mi się, że, że, że warto to dostrzec i, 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 no i wejść w tą, w tą. I to jest optymistyczne rzeczywiście to, co pan mówi, duży, duży, bo unijne pieniądze pełnią rolę dźwigni, czyli jak oni nam dają tysiąc euro, to trzynaście razy tyle jest uruchamiane, dźwignia wynosi trzynaście razy, czyli tyle jest pieniędzy uruchamianych z sektora prywatnego i przedsiębiorstw jako dodatkowy wkład w te inwestycje. Także naprawdę poza funduszami unijnymi razy trzynaście to będzie ta inwestycja w zieloną transformację, która się naprawdę realnie dokona.
Świetnie i to jest świetne podsumowanie naszej rozmowy, bardzo optymistyczne. Bardzo dziękuję Pani za rozmowę. Moim i Państwa gościem była Pani profesor Bożena Ryszawska z Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu.
Dziękuję bardzo.